Cześć, dzisiaj omówimy sobie jeden ze wzorów na potęgi. Ten, <laughs> który tutaj widzicie. Dobra, przyjrzyjmy mu się bliżej. Mamy jakąś liczbę do potęgi m razy, tutaj jest bardzo ważne, to razy ta sama liczba, ale do jakiejś innej potęgi. Ewentualnie tej samej. Dobra, no to wzór jest taki, że ta liczba nam zostaje, a te potęgi się tutaj dodadzą. Tak z tego mnożenia się robi takie dodawanie. Dobra, jakiś przykładzik. trzy do czwartej razy trzy do drugiej. Widzimy, że liczbę mamy tą samą, czyli trójeczkę, no a potęgi tam mamy różne. No to dobra, możemy korzystać z tego wzoru, no to lecimy. Dobra, no to będzie trzy na pewno. No i potęgi się dodadzą, czyli będzie u góry tutaj cztery plus dwa. Dobrze. A cztery plus dwa to jest po prostu sześć, czyli mamy trzy do szóstej. Dlaczego tak? No tak, dobra, napiszmy sobie to jeszcze raz. Rozpiszmy trzy do czwartej i trzy do drugiej. trzy do czwartej to oczywiście trzy razy trzy razy trzy razy trzy, a trzy do drugiej <clears throat> to trzy razy trzy. Dobra, no to teraz to wpiszmy. Tutaj mamy trzy razy trzy razy trzy razy trzy. Tak, tutaj tak to mnożenie jeszcze nam wyskakuje. No i trzy razy trzy, tak, te pomarańczowe. I teraz popatrzcie. Mamy sześć trójek pomnożonych przez siebie, a to jest właśnie trzy do potęgi szóstej, tak? To jest z tej pierwszej lekcji. Dobra, dwa do piątej razy dwa do trzeciej równa się. No to znowu dwójeczka, ona zawsze zostaje, no i potęgi się, tutaj będzie to mnożenie wyskoczy nam na plusika i mamy pięć plus trzy, tak? Te potęgi nam się fajnie dodają. Dobra, no to pięć plus trzy to jest osiem, więc będzie dwa do potęgi ósmej. Dobrze, teraz coś dla Was. Sprawdźcie, czyli zatrzymujecie filmik, e, robicie gdzieś tam sobie na karteczce, a my lecimy z odpowiedziami. Dobra, cztery do drugiej razy cztery do piątej, no to dobra. cztery. Tutaj to mnożenie nam się zrobi tam taki fajny plusik, tak? Mm, no ile jest dwa plus pięć? O, wyjdzie dwa, dwa plus pięć, czyli to jest cztery do potęgi siódmej. Dobrze, dlaczego tak? Sprawdźcie się teraz i zróbcie dlaczego tak. Czyli znowu rozpiszcie to sobie i zobaczycie, że wtedy Wam się dużo lepiej to wszystko zapamięta, a nawet gdybyście wzoru nie pamiętali, to będziecie mogli sobie z tego wybrnąć. Dobra, czyli Wy tam zatrzymujecie oczywiście i robicie. Tak? Teraz już jesteście po zrobieniu. Dobra, cztery do drugiej razy cztery do piątej, rozpisujemy cztery do drugiej i cztery do piątej, cztery do drugiej to cztery razy cztery, cztery do piątej to cztery razy cztery razy cztery, bla, bla, bla. I teraz to wpisujemy, tak? Te zielone najpierw, cztery razy cztery, teraz te pomarańczowe, no tutaj to mnożenie, teraz te pomarańczowe, tak? pięć czwóreczek.
No i teraz popatrzcie, <clears throat> mamy siedem czwórek pomnożonych przez siebie, więc to będzie po prostu cztery do potęgi siódmej. Dobra, jak Wam tutaj coś nie wyszło, to spróbujcie jeszcze raz obejrzeć tą lekcję, spróbować zrobić te przykłady, które tutaj są zrobione. Dobra, zróbcie sobie screenshota, żeby mieć szybką powtórkę. Zostawcie lajka, łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Ode mnie tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć!